Dzień dobry. Nie.
E? A!
Pikachu, kumplu.
Kurde. Nie widziałem cię od y, odcinka trzydziestego pierwszego.
Racja. Ej ty, swoją drogą, czy ty nadal trzymasz się z... Y...
Ashem? Tak. Ogólnie zastanawia mnie jedna rzecz.
Niech zgadnę, jak moja dolna połowa wygląda? Jesteś pewny, że chcesz wiedzieć?
Tak?
Czy na pewno chcesz poznać mój sekret? Wybacz, to moja intymna tajemnica.
Eee, okej, więc sobie pójdę.
Żegnaj, Pikachu.
Pokaż!
Subskrybujcie, lajka i dajcie.